Dla mnie to jest przede wszystkim współpraca.
To coś dużego, w czym mieszka wielu ludzi.
To integracja, to Gdańsk.
Samorządy, tak, gminy, powiaty.
Wszystko, co się koncentruje w jednym miejscu.
Związek, stowarzyszenie, grupa.
Miejsce, które koncentruje wszystkie marzenia na najwyższym poziomie.
Im silniejsza metropolia, tym te funkcje dalej wykraczają na region, na Europę, na świat.
Dziś w programie m.in. Loża Eksperta, Korzenie Metropolii.
To tutaj jest miejsce, gdzie bije serce Pomorza.
I bardzo odważna wypowiedź wojewody pomorskiego. Chcemy być rozpoznawalni w świecie i jednoznacznie kojarzeni z miejscem naszego życia. Chcemy mieć międzynarodowe wpływy w północnej Europie oraz udział w wydarzeniach o zasięgu światowym.
Nie wystarczą już tylko siły Gdańska, nie wystarczą nawet siły połączone Sopotu, Gdyni i Gdańska.
Bo granica stolicy metropolii przekraczana jest codziennie wiele tysięcy razy w obu kierunkach, na dość specyficznym obszarze.
Z jednej strony mamy Zatokę Gdańską, z drugiej strony mamy pasmo wzgórz morenowych, mamy tak zwany Górny Taras, później za Trójmiejskim Parkiem Krajobrazowym. To powoduje, że cały ten układ ma charakter taki pasmowy. Można powiedzieć, że wzdłuż głównej osi komunikacyjnej wszystkie te elementy tutaj są nawzajem ulokowane.
Do szczęścia potrzebna jest nam infrastruktura, biznes, nauka, a może przede wszystkim kapitał ludzki. Do opisu sytuacji ktoś użył tu celnie zaledwie trzech wyrazów, wszystkich zaczynających się na literę T. Talent, technologia, tolerancja.
Gdańsk jest ogromnym pracodawcą dla całego województwa pomorskiego. To tylko jeden z przykładów więzi gospodarczych, społecznych, jakie w ostatnich latach ukształtowały się między Gdańskiem, Gdynią, Sopotem, a pozostałymi miastami metropolii.
Ale to nie jest tak, że metropolię nagle ktoś wymyślił, na przykład w murach jakiejś uczelni i powiedział: od dziś będziemy metropolią. Profesor Iwona Sagan z Uniwersytetu Gdańskiego bada temat z wielką pasją.
Nie, metropolia kształtuje się przez całą historię rozwoju miasta i zaczynaliśmy od niewielkich osad, one się rozrastały, potem mieliśmy tą klasyczną formę miasta, która właściwie w średniowieczu się w pełni wykształciła.
Metropolii nie można więc od tak zadekretować.
Pierwsze metropolie, które w zasadzie zaczęły się kształtować w Stanach Zjednoczonych, potem w Europie, powstały jako inicjatywy oddolne.
Porozumienie budżetowe z Brukseli to perspektywa na rozwój naszej metropolii do roku 2020. W kończącym się okresie finansowania Gdańsk pozyskał rekordowe pieniądze 2 miliardy 364 miliony złotych. Zrealizowano dzięki nim 23 duże projekty. Gdańsk najszybciej rozwijającym się hubem kontenerowym działającym na rzecz Europy Środkowo-Wschodniej. Łączna suma przeładowanych w styczniu kontenerów wyniosła tam 106 tysięcy TU, połowę tego co w Hamburgu. Ponad 4 miliony złotych zaoszczędziły gminy Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego dzięki wspólnemu zamówieniu energii elektrycznej na rok 2013. Karta osoby aktywnie poszukującej pracy upoważnia do bezpłatnych przejazdów komunikacją miejską na terenie Gdańska. Coraz mniej samochodów na ulicach europejskich metropolii. Ludzie wolą podróżować komunikacją miejską. Wielki Paryż, w odróżnieniu na przykład od Pekinu, stawia na rozwój zrównoważony, oszczędność energii i ograniczenie emisji CO2. Metropolia paryska to 75 terenów zielonych, tereny rolnicze i lasy. Tu w delcie rzeki Perłowej wytwarza się sporą część dochodu narodowego. 9 miast i 42 miliony mieszkańców. Chiny mają największą metropolię świata. Wszystko zaczęło się niedługo po odzyskaniu wolności. Jacek Karnowski był wtedy bardzo młodym samorządowcem w swoim niedużym, ale już dobrze kojarzonym na świecie kurorcie. 17 lat później napisał doktorską rozprawę o metropolii.
Pierwszy impuls to jest rok 92 i spotkania w Sopocie Franciszka Cegielska, Janek Kozłowski, Franek Jamroż i Maciek Płażyński. To był pierwszy taki impuls powstania metropolii. Zaczęto wtedy pewne prace i to były prace bardzo prekursorskie, bo na przykład metropolie w Niemczech zaczęły się tworzyć w 95 roku, myśmy zaczęli w 92. Tylko to nie poszło do przodu.
Cisza w historii trwała długo.
Prezydent Gdańska po 20-letnich doświadczeniach współpracy metropolitalnej stwierdził, że czas na bardziej sformalizowaną organizację.
Paweł Adamowicz w tej sprawie konsultacje zaczął od Gdyni, a Wojciech Szczurek przyjął projekt bardzo chłodno, pytając m.in. o źródła finansowania, o rolę marszałka województwa, wreszcie o cele stowarzyszenia.
W naszej ocenie projekt ten został przygotowany jako projekt bardzo ogólnikowy i słaby.
Mam nadzieję, że Ta próba zamknięcia dyskusji przez prezydenta Szczurka i jego koalicjantów z częściowo powiatu wejherowskiego i puckiego nie kończy tej dyskusji.
Czy grozi nam hegemonia Gdańska? To tytuł memorandum Adamowicza, w którym pisze m.in., że metropolie są światłami świata, charakteryzując się dużą innowacyjnością i wysokim poziomem usług. Akurat tego argumentu Szczurek nie neguje, jednak sam projekt ocenia bardzo chłodno. Pomimo poważnych rozbieżności między swymi szefami służby prasowe obu panów prezydentów wydawały się być w ogromnej zażyłości. Ale czas biegł nieubłaganie.
Samorządowcy zdają sobie sprawę z tych wspólnych interesów, a może bardziej ze wspólnych problemów i tego, że tylko wspólnie można je rozwiązać.
Ważny dzień, a w tym dniu ważny historyczny moment. Samorządowcy z gmin i powiatów Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego uchwalają swój statut.
I to pozwoli, by jutro złożyć wniosek do Sądu Okręgowego o rejestrację Stowarzyszenia Gdański Obszar Metropolitalny.
Są więksi i są mniejsi.
Oj, mogłabym całą listę wymienić, co tracą pszczółki, gdyby nie przystąpiły do tego grona.
Razem zawsze nie tylko raźniej, ale więcej można.
8 powiatów i 20 gmin chce działać na wspólną rzecz.
Liczymy przede wszystkim na lepsze połączenia komunikacyjne do Gdańska, na usprawnienie całego systemu, bo my dojeżdżamy do Gdańska, a nie gdańszczanie do nas.
Bliżej centrum to główna motywacja.
Przez to, że będziemy w składzie obszaru, łatwiej będzie nam po prostu rozmawiać i wojować o swoje.
Wskaźniki są dobre: PKB na głowę mieszkańca, portowe przeładunki czy choćby prognoza dla ruchu lotniczego. Żeby tę tendencję utrzymać, trzeba zmetropolizować region.
I to, że ktoś nie przystąpił w tej chwili, to nie oznacza, że w pewnym momencie nie przystąpi do tego.
Metropolia to być albo nie być na europejskim rynku ekonomii, kultury, także na rynku idei.
Ale jak popatrzymy na mapę globalnej gospodarki, mapę europejskiej gospodarki, to główne jej centra to oczywiście duże ośrodki miejskie. Duże mam na myśli miasta przynajmniej milionowe.
Przyspieszenie Adamowicza w sprawie metropolii to kwestia ostatnich miesięcy.
Gdański Obszar Metropolitalny organizuje się jako ostatni. Większość już są powołane stowarzyszenia, związki komunalne, chociażby katowicko-górnośląski czy poznański. Także my tutaj wchodzimy, no musimy powiedzieć długo. Za długo ta rozmowa trwała.
Początki nie były łatwe. Konsultacja Pawła Adamowicza w gdyńskim magistracie zakończyła się fiaskiem.
Oczywiście Gdańsk jest marką niewątpliwie rozpoznawalną na świecie, no ale Gdynia też od lat dobrych kilku, kilkunastu tą swoją markę także w układzie międzynarodowym buduje.
Wojciech Szczurek deklaracji przystąpienia do stowarzyszenia nie podpisał, a przychylne mu gminy skupiły się w założonym kilka dni temu forum Norda.
Trudno budować stowarzyszenie, którego celem jest zmiana.
Ci, którzy wybierają gdański obszar metropolitalny, takich wątpliwości nie mają.
Jeżeli mówimy Wałęsa, to mówimy Solidarność, a Solidarność to Gdańsk. Oczywiście nie ujmując innym obszarom.
A marszałek województwa pomorskiego deklaruje:
Tworzenie dwóch ośrodków, dwóch biegunów w samej metropolii jest bezsensowne, jest nonsensem.
Tymczasem przyciskany do muru Adamowicz gotów jest do daleko idącego kompromisu.
Ja cały czas zapraszam Nordę do współpracy i też może sam się zapiszę do Nordy.
Do połowy października stowarzyszenie ma być zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Stowarzyszeń. Gdański obszar metropolitalny tworzy dziś 41 samorządów, miast, gmin i powiatów. Od północy powiaty pucki, wejherowski, lęborski, kartuski. Miasta Sopot i Gdańsk. Powiat gdański, nowodworski, malborski, tczewski.
Pamiętajmy, że z perspektywy 200, 300, 500 kilometrów to już nie ma znaczenia, czy to jest Gdańsk, czy to jest Gdynia, czy to jest Oliwa, czy to jest Wrzeszcz. Liczy się tak naprawdę obszar metropolitalny jako taki, który jest identyfikowany jako pewna całość. A dla osoby z Londynu, Paryża czy Hamburga niuanse pomiędzy Gdańskiem a Gdynią są naprawdę drugorzędne.
Niezwykle gorąca debata, która doprowadziła do powstania Gdańskiego Obszaru Metropolitalnego, wcale się nie skończyła. Choć z drugiej strony patrząc, słowo już ciałem się stało.
I tylko chyba upór tutaj Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska, doprowadził do tego, że on się uparł i pomimo, że nie ma ustawy, uznał, że trzeba tworzyć ten zalążek oddolnie.
I dobrze, tylko że według mnie ma za małe wsparcie właśnie środowisk naukowych i środowisk biznesowych.
And I'm just comparing this. I've just last week been to and Malmö, Copenhagen, and Lund, three cities that are very complementary.
W zeszłym tygodniu byłem w Malmö, Kopenhadze i Lundzie, trzech miastach, które są bardzo komplementarne względem siebie.
They have been competitive, but they're moving closer together to promote their opportunities, national, international, and global level.
One wzajemnie się do siebie zbliżają, żeby wykorzystywać swoje szanse i krajowe, i międzynarodowe na poziomie globalnym. To jest coś, co Trójmiasto nie tylko powinno zobaczyć, ale tym samym tropem podążać.
So that's something Tri-City certainly could also not just look into, but also follow.
Uważam, że to obserwacja bardzo pożyteczna i myślę, że wasze Trójmiasto ma ogromny potencjał, by tak właśnie zrobić.
I think it's a useful path, and it has all the potential to do so. It's fantastic.
Materialne ślady silnej obecności Gdańska w nadbałtyckiej Europie widać już w epoce średniowiecza. Pod kolejnymi warstwami kulturowymi archeolodzy wciąż natrafiają na sensacyjne odkrycia.
Już w okresie od X do XIII wieku Gdańsk staje się istotnym miejscem na mapie ówczesnej Europy. Przede wszystkim dlatego, że ma bardzo dogodne położenie geograficzne i znajduje się na szlaku bardzo ważnych dróg handlowych, nie tylko lądowych, ale również wodnych, czyli i rzecznych, i morskich. W Gdańsku rozwija się intensywnie rzemiosło, rozwija się wymiana handlowa. Kontakty dzięki rozwijającemu się portowi gdańszczanie nawiązują z całą ówczesną Europą. Powstają pierwsze monumentalne obiekty murowane, takie jak choćby kościoły, których relikty możemy dzisiaj zobaczyć pod halą targową w Gdańsku.
Jak się dowiadujemy, w 2008 roku połowa ludzkości żyła w miastach. Według ONZ do 2050 roku będzie w nich mieszkać aż 70% populacji. Pytanie, co na to wszystko nasza administracja rządowa?
Nie ma jeszcze ustawy o metropoliach. Ona budzi w Sejmie różnego rodzaju wątpliwości, a więc w związku z tym powinniśmy sobie radzić sami. Niestety konkurencyjna działalność czy konkurencyjne przedsięwzięcie na północy naszego województwa sprawia, że część gmin się do dzisiaj waha i nie wie, jakie decyzje podjąć. Decyzja może być tylko jedna. Metropolia musi mieć jednego lidera i tym liderem był, jest i będzie Gdańsk. Kiedy w Europie zapytamy kogoś o Gdynię, to w ogóle nie wie, o czym rozmawiamy, ale kiedy w Europie powiemy o Gdańsku, to od razu sytuuje to na mapie Polski. To tutaj jest miejsce, gdzie bije serce Pomorza i w związku z tym ja, gdynianin, który od dłuższego czasu mieszka poza Gdynią, ale który kocha Gdynię całym sercem, mówię, metropolia jest jedna i liderem metropolii może być tylko Gdańsk.
W kolejnym odcinku naszego programu będziemy towarzyszyć Natalii w podbijaniu metropolitalnego rynku pracy. Będziemy o ten rynek pytać, patrząc z perspektywy właśnie tej dziewczyny, ale spoglądając także okiem analityków i przedsiębiorców. Bo stopa bezrobocia niepokojąco rośnie na Pomorzu, w Polsce i Europie. Realia są jednak takie, że praca nie szuka człowieka, to człowiek szuka pracy. Pytanie, jak na to wszystko reaguje metropolia? I czy rzeczywiście już w kwietniu mamy szansę wyhamować niekorzystną tendencję?